Przez niedawną plagę wiewiórek kochający drzewa lud Skromburgu musiał z trudem walczyć o ocalenie swoich domów. Skromburgczycy z pewnością przysięgną lojalność królestwu, które zdoła im pomóc. Ładny, kontrolowany pożar lasu powinien przepłoszyć te paskudne wiewiórki, prawda? Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims Średniowiecze. Tak, znowu sobie troszeczkę poczekaliście, ale czy ktoś się jeszcze do tego nie przyzwyczaił? Ja was proszę, ze mną tak już jest. Na szczęście już mam spokój, najdłuższe wakacje w życiu czekają, więc można się zabrać do roboty porządnej. Dajmy pauzę, bo ja chcę to przeczytać jeszcze. Nagłe wezwanie wysłane przez Sima królewski doradca Sławobora zakłóciło badania Sima adept Zbyszek. O co chodziło tym razem? To zapewne miało coś wspólnego z tymi błędnymi mieszkańcami Skromburgu i wiewiórkami, które opanowały ich lasy. Ale dlaczego Sławobora musi zawracać głowę za każdym razem, gdy działo się coś złego w pobliżu miasta Grodzisko? Pora na małą powagętkę. Tak, i mamy nową postać, tak, stworzona przed sekundą. Sim, adept Zbyszek. Gdzie jest jego nazwisko? Nie ma nazwiska, no nie wierzę, jak ja tego nienawidzę. Tak szczerze mówiąc, to nie do końca pamiętam, a nie chciałbym się pomylić. No nie chciałbym <laughs> się pomylić. Ale jeśli dobrze pamiętam, to nasz sim nazywa się Sim Zbyszek Martwy Kółka. Tak mi przyszło do głowy, jak dałem losowe, bo nie mogłem nic wymyśleć. Tak, i jest bardzo nie? Nie tutaj? Jest bardzo stary. Jest najstarszą postacią w towarzystwie. I wygląda bardzo zręcznie, ale za to jakie ma usta, po prostu... Jak ona się nazywa? Kylie Jenner? No po prostu się chowa. Tutaj słoik był w mocnej robocie u adepta Zbyszka. Mocno. Mocno tam szalał z tym słoikiem, na pewno. To ta kobitka w ogóle? Bo ja nie mogę z nią rozmawiać. Aha, normalnie. No tak, jak zwykle budynki się ładują tyle, ile lubią. No bo po co szybciej? Komuś się śpieszy? No mi na pewno nie. Na pewno nie mi. Ja mam tam 5 miesięcy mogę się ładować.
Lesham Ongjo. Pare.
Pogawędka. Czy zwykła rozmowa to jest to samo co pogawędka?
Helg.
Ja, Pharrell.
Michel Varnevom?
Czy ja będę musiał jeździć do tego dziwnego miasta, które się nazywa Skromborg? Czy może wystarczy, że ja zrobię to w tym naszym lesie?
Chociaż jak spalę swój las, to troszkę ciężkie życie będziemy mieli. Nie będzie już można polować na niedźwiedzie.
Vosem
Oj, oj, oj.
Dave.
Niedobrze. Bardzo niedobrze.
Aquivane.
A dziękuję za przybycie. Jak być może się domyślasz, chodzi o Skromborg. Tamtejszy lud jest zdesperowany z powodu plagi wiewiórek. Jeśli nasze królestwo zdoła im pomóc z tym problemem, zyskamy ich wielką wdzięczność. Czy możesz wyczarować jakieś rozwiązanie? Może? No jasne, że mogę, Sław Oboro. Badaj przez godzinę, ale dobra, my sobie pogadamy jeszcze. Moja droga, żebyś nie przychodziła ze mnie z każdym głupim problemem. O, uważasz, że jestem towarzyski. A ja nie jestem towarzyski. Jestem kreatywnym kucharzem. Chyba pierwszy raz w życiu to komuś dałem. Trzeba sprawdzić, co to robi w ogóle. Czy to ma jakiś związek z rybami? Miejmy nadzieję, że tak. Przydałoby się. Uuu, Sław Obora wygrała przepychankę. Aj, słabiutko. Ale on jest stary, dobra, wybaczam, wybaczam, wy też na pewno mu wybaczycie. Co ja mam robić? W tej chwili to na pewno muszę iść spać. Na pewno muszę iść spać. Pójdę medytować. Czy... Tak, bo on robi eliksiry. Musiałem się zastanowić, czy mi są potrzebne zioła. Najwidoczniej tak. Widzę, że nigdy w życiu jeszcze nie grałem Petronelą naszym medykiem. On tak sobie troszkę jest tylko pro forma. No trudno. Niech będzie, bo widzę zioła nie odkryte. O, tu jest coś odkryte, proszę bardzo. Czyli jednak. Czyli... Uuu, Mariola idzie tutaj. Zachorowałaś, Mariola. Co tam masz? Jakiś korzeń, dzikie kwiecie. Bierzemy wszystko. Jakiś szajs. Jakiś coś tam. Coś. Wiem, co jeszcze muszę koniecznie znaleźć, znaczy zebrać. Anielskie ziele. Rzadkie jest, to trzeba zebrać. Nie ma to tamto. Odkryję jeszcze to, co jest tu pod tym dziwnym krzakiem, bo to nie będzie mocne też. I pamiętam, że gdzieś tutaj też... Ale to mi nie będzie potrzebne. Po co? Po co mi to? I idź już, idź już z tym badziewiem. Nikt nie chce tego widzieć. O, proszę bardzo, przyda mi się od razu. Eliksir uroku, dobra. Fosforu. Oczywiście fosforu to ja na ziemi nie znajdę. Chociaż... Kto wie? Może i na ziemi się znajdzie fosfor. Tam gdzie jest ten fosfor? Jakieś żelaziwo, elektrum, żelaziwo. Czy gdzieś jest fosfor w bezpośredniej postaci? Adamant to nie. Żelaziwo, żelaziwo, elektrum. Elektrum. No czy my tutaj gdzieś... O, tu są zioła. O, i tu też są zioła.
Bierzemy. Widzę, że nie ma. To jest azuryt. Żelaziwo, chropan, żelaziwo. No kurde, nie ma. A ja nie mogę chyba odkrywać komu. Mogę. To sobie odkryją. Mądralica tam, że... A, ciul z mądralicą. Najwyżej będziesz troszkę głupszy. Elektrum, dzikie kwiecie... Pański listek, tak. Pański listek i nocne coś tam jest takie rzadkie. Co my tu mamy? Kurde, żebym ja szukał fosforu. Jakiś wieśniak bez szkoły. Mitryl. Ja chcę mitryl. Nie żeby mi się do czegoś przydał, ale ja go chcę. To jest wilczego, to tak. Dobra, biorę. No trudno, musimy iść kupić ten fosfor, bo tak to się nie uda. Tak to się na pewno nie uda. Idę do sklepu. I później to ja muszę coś zjeść, bo niestety z tym jest ciężko. Wezmę cały, jaki tylko oferują. Pieniądze na razie mam. Może się zwróci. Tu jest, dobra. Bierzemy zupę z węgorza. Zobaczymy, co przygotowanie zabiera mniej czasu i smakują lepiej. Ciekawe, czy przygotowanie kaszy też by tak działało. Co to za dziwna muzyka? Jakiś Harry Potter. To nie jest Harry Potter, to są Simsy, moi drodzy. To są Simsy, to nie Harry Potter. Eliksir uroku, tak, wezmę. Różdżka jest też słaba strasznie. Trzeba pograć więcej tęczową panią. Tak, to nam pomoże. Sprzedaj mu to. I o! Przygotuj dwa zaklęcia. Lubię przygotowywać zaklęcia. On tego nie sprzedał. Światło, energia, powietrze. Energia, powietrze, światło. Światło, energia, powietrze. Energia, powietrze, światło. Światło, energia, powietrze. Światło, energia, powietrze. Energia, powietrze, światło. Sprzedaj mu to! Co za wieśniak!
Clearson.
Spóźni się, no.
Luke Wovic Yadifa
Nic, tylko mu strzelić.
Henvitha Bren Levin Remos Hume.
Już, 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 sprzedaj! Musisz się wyrobić. Super. O, pięknie. Za jeden eliksir miłości 50? To doskonała cena. Bym powiedział, że to tanio, ale... Nie, już nie pamiętam. Za bardzo się zająłem eliksirem miłości. Energia, powietrze, światło. Energia, powietrze, światło. W sumie z tego samego składać dwa zaklęcia. Ja bym był bardzo niezadowolony. Badaj. Czy prowadź badania i badaj to to samo? Trudno to stwierdzić. Ale pewnie tak. Ja chcę, żebyś zrobił teraz coś innego. Co to jest? Samotny. Każdy sim musi porozumiewać się z innymi. Krótka rozmowa pomoże ponad wszystko. Porozmawiamy z Petronelą. Nie ma jej.
Nie ma Petroneli z nim już z nim porozmawiać. Jakieś inne babiszcze. Arwena. Może być Arwena. Ploteczki może. Poznaj. Już pomogło. Co to? Odrzucony. Odrzucenie boli, ale zbierz się w sobie. W morzu pływa jeszcze wiele rybek oraz głodnych kaszalotów. Tak. Czy to co ci pomogło teraz? Już nie jesteś odrzucony. Ona cię bardzo lubi. Dalej się czuję odrzucony. A pieron z tobą. To się czuję odrzucony, jak nie lubisz. Znaczy jak lubisz. Lubisz, nie lubisz, to nie ma znaczenia. Pożar lasu. Jeszcze... Aha, nie da się wieszczyć w nieskończoność. Pożar lasu. Zaklęcie pożar lasu. Pożar lasu. Medytuj, tak, to to. Medytowanie powinno dawać jeszcze doświadczenie. Przecież medytacja jest bardzo wzbogacającą człowieka aktywnością. Jednocześnie energia by szła i doświadczenie. To by było dopiero ekonomiczne. Wszystko na raz. Mógłbym tylko spać i nie robić nic innego. Czasem wstać i coś zjeść ewentualnie. Ale rzadko, rzadko. Nie przemęczajmy się za bardzo. Nie, nie płacz, nie płacz, nie płacz, jeszcze nie płacz. Przecież robię dużo rzeczy. Przed sekundą prowadziłem badania. Co za wieśniak. Czy ja tu mam napisane, co mi... Nie. Nie mam napisanego, co mi jest potrzebne. Powietrze, ogień, energia. Powietrze, ogień i energia. Zrobiłem zadanie. Pora przypiec trochę gryzoni. Dobra. Lecim. Spal las. Czyli jednak nasz las spalim. Super. Nie ma to jak porządne spalenie lasu raz na jakiś czas. Idź spalić las. Aha, stąd chcesz go spalić. No dobra. Możesz go spalić stąd. To będzie bezpieczniejsze niż spalenie go od środka. To na pewno. Nie, jednak wracam, idę do lasu. Jak lubisz, to rób co chcesz. Adept Zbyszek kroczy przez las, rzucając tu i tam ogniste kule. Płomienie rozbiegają się, szybko przeskakując z gałęzi na gałąź, z drzewa na drzewo. W ciągu kilku godzin lasy zostały ogołocone. Drzewa liściaste i krzaki zmieniły się w osmolone patyki. Wiewiórki nie miały już gdzie się schronić w lasach Skromborgu. Co my tu mamy? Adept Zbyszek ujrzał podróżnego kupca, który leżał rozciągnięty na górskiej ścieżce. Wydawało się, że jest w jakiś sposób ranny i potrzebuje pomocy. Gdy adept Zbyszek zbliżył się, kupiec wyciągnął ku niemu drżącą dłoń i bezgłośnie ułożył usta w słowo pomocy.
Nieszczęsny kupiec wyraźnie potrzebuje opieki medycznej. Kilka towarów z sakwy Sima powinno załatwić sprawę. Ich wymiana nie powinna kosztować więcej niż parę złotych simoli. Kupiec jest wyraźnie bezsilny i zapewne bliski śmierci. Po co marnować dobre zapasy na kogoś, komu pisana jest zagłada? A co ważniejsze, po co oddawać za darmo dobra, które i tak pewnie zabierze następny przejezdny? Zbyszek może wszystko zostawić kupca na pewną śmierć i zabrać mu wszystko, co ma wartościowego. Nie no, pomóżmy, no nie bądźmy już tacy, nie bądźmy. Co? Aha, spalił się, dobra. Kupiec jakoś wydobrzał, był bardzo wdzięczny i Zbyszek dostaje w podarunku kilka towarów z wyposażenia kupca, który obiecał śpiewać pieśni pochwalne o mieście Grodzisko, dokądkolwiek prowadzą jego podróże. I sława tego. A Tristan potrzebuje sławy, bo niestety ta pierdoła nie umie rządzić. Nie umie rządzić w ogóle. Za grosz nie umie rządzić. To jest ten nocny coś... Nie, to też pański listek. Czy to będzie fosfor? Nie, to jest azuryt, ale też weź. Też będzie potrzebny kiedyś, być może. Co ja mam teraz zrobić? Medytować. Ale najpierw to nie, nie mój drogi, nie ma tak dobrze. Podatki najpierw trzeba zapłacić. Czyli możliwie najgorszą rzecz ze wszystkich. A potem przyjemnie idziemy zrobić badanka. W nieskończoność, bo tyle mi każą robić. Przyda ci się doświadczenie, to nie ma co płak. Ty, może ja bym się poszedł wykąpać. Czy to by mi się nie usunęło wtedy? Nie. Mam zbyt poranione ciało, żeby się kąpać. A to ci zagwozdka, a to ci zagadka. Psst. Dobra, medytujemy. Co mi to da? Donieść o Skromborgu. Tak w sumie tam gdzieś coś było, że oni mieszkają w lesie. Tak coś kojarzy, tylko tak troszeczkę coś kojarzy. To w sumie czy spalenie lasu nie było głupotą? No cóż, to nie był mój problem. Została mi zlecona misja pozbyć się wiewiórek. Pozbyłem się wiewiórek, dziękuję, do widzenia. Misja wypełniona. Pieniądze dla mnie. Dużo pieniędzy dla mnie. Co takiego? Ty szaleńcze! Skomborczycy słyną ze swojego drewna. Udało ci zniszczyć całą ich gospodarkę. Zbyszek! Musisz natychmiast naprawić tą sytuację. Natychmiast. Zbyszek, Zbyszek, ty głupi. Tęczowa pani przyszła, ja chcę się z nią zaprzyjaźnić. Tęczowa pani jest świetna. Szczególnie, że ona będzie musiała mi robić różdżki. Goddammit, kto tam spamuje na tym fejsie? Ludzie kochani, dajcie mi spokój, nagrywam Simsy.
Trzeba porozmawiać. Czy to jest odrzucenie? Tak, samotny. Ona mnie kocha. Ona mnie kocha, to nie jestem odrzucony. Można i tak. Znowu mam prowadzić badanie. Jezu, ile oni mi każą badać. O matko święta, no. Gorączka badawcza. Ach. Głowa mnie boli od zbyt długiego czytania, nie mogę się skoncentrować. Co my tu mamy? Te pospolite nasiona powinny się nadać. Mogę mu zaczarować kilka nasion, sprawiając, by rosły na tyle szybko, by las odrósł ponownie. Dobra, jadyma. Dawaj te czary. Gdzie? Gdzie? Wbiłem poziom, no tak, zapomniałem. Choroby cielesne. Co takiego? Rzuć zaklęcie na nasiona. Choroby cielesne zostaną przegnane, ciało odzyska siłę, a rany zaleczą się. Tak. No tak, tak. Rozumiem, rozumiem, dobra. Rozumiem, jasne. Zaklinanie nasion ratuje nam życie. Siła, energia, światło. Tylko muszę najpierw zapomnieć to. Nie to. Ale jak już tu jestem. Siła, energia, światło. Siła, energia, światło. Po kolei. Rzuć zaklęcie na nasiono. Rzuć zaklęcie. <laughs> Rzuć zaklęcie na nasiono. Na jakie nasiono, skoro żadnych nie mam? Cóż, może na to nie wyglądają, ale powinny mieć zdolność szybszego. To jest Skromborg. Że ten mój las jest Skromborgiem? Przecież to są leśne rubieże. Chyba że chwila, bo ja tam coś widzę. Tam, nie, tam nie ma lasu, tam jest ocean. I tak w sumie niewielki ten las jest. Gdzie oni tam tyle rzeczy odkrywają? To raczej trudne. Jeszcze jakby tam, a tutaj. Aha, dobra. To drzew jest niby sporo, ale las mały. Nie da się. No, przestać z tym fejsem, bo mi światło razi. Ludzie kochani, no. Idź z tym. Idź mi stąd z tym badziewiem. Co ty robisz? Te panie miałeś iść do lasu, zasiać las, znaczy. Może dlatego nie ma drzew, może nie ma drzew, bo się spaliły. Adept Zbyszek skradał się przez las, uważając, by nie dać się zauważyć przez skromborskich leśniczych. Gdyby został zauważony, ktoś mógłby całkiem słusznie wywnioskować, kto podłożył ogień. Zbyszek widział, jak nasiona lśnią lekko w jego dłoni. Czy zadziałają? Był tylko jeden sposób, by się przekonać. Zbyszek zaczął rozrzucać je tu i tam. Adept Zbyszek cieszył się swoją małą wycieczką przez las, gdy natrafił na wilgotną, zarośniętą polanę, którą przemierzał szemrzący strumyk. Dokładnie w takich miejscach rośnie wilcza jagoda. Ale ja wiem, gdzie jest wilcza jagoda.
Znalezienie rzadkiej wilczej jagody zawsze musiało trochę potrwać i była to brudna robota, ale to było idealne miejsce do szukania tego zdradzieckiego korzenia. Zapewne adept Zbyszek zdoła ich tu kilka znaleźć. Dawaj, dawaj, pan to. Nie, znalazłem grzyby i błyszczące patyki. Po umieszczeniu ostatnich nasion adept Zbyszek opuścił las. Zmiany zaczęły następować szybciej niż mógł sobie wyobrazić. Kiedy przybył z powrotem do miasta Grodzisko, lasy Skromborgu wróciły już do swego poprzedniego, nietkniętego stanu. Nie pozostał nawet ślad po pożarze lasu. Wiewiórki wrócą przecież. Głupi. Pff. Idź tam i pochwal jej urodę. <laughs> Bo ja chcę to przeczytać. Adept Zbyszek przeskakiwał z kałuży na kałużę po grząskim trzęsawisku, brnąc przez gęste trzciny i chaszcze, coraz bardziej sfrustrowany. Tu nie ma nic oprócz kilku mokrych, starych grzybów i kamieni z rzeki. Mamrotał z goryczą, ocierając pot i brud z czoła. Wydostał się spod mgłej polany i kontynuował swój ponury marsz. Błyszczące kamyki znalazłeś, no człowieku. Człowieku, no to cenne rzeczy z aukcjony są. Błyszczące kamyki, piękne kamyczki, nie widzisz? Przepiękne. Las już od razu... O Jezu, jak mnie gardło boli teraz. O święta panienko. Ach, tu jesteś, Zbyszek. To niebywałe. Wysłannik z Kromborgu powiedział, że ich kraina przysięga nam lojalność. Okazuje się, że ktoś z naszego królestwa magicznie spowodował odrośnięcie ich lasu, po tym jak jakiś idiota próbował wypalić wiewiórki. No idiota, no pff. Dobrze, że mogłem zasiać ten las i im pomóc, no bo inaczej to bieda straszna. Z pomocą swej potężnej magii adept Zbyszek wypędził wiewiórki z lasu Skromborgu oraz naprawił wszelkie przypadkowe szkody. Skromborg był tak wdzięczny za interwencję, że Skromborgczycy przysięgli wierność Królestwu Grodzisko. W ten sposób w końcu mamy pierwsze miasto po naszej stronie. Tak jest! Proszę bardzo, co tu jeszcze? M jak misja. <laughs> Ukończ 50 misji. Super. Mamy podbitą jedną krainę. Super, świetnie. To faktycznie nasze. O jacie. Jacie, jacie. Czyli jeszcze to, to, to i to, i to, i to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy dwa takie już odkryte, więc nie będzie z tym problemu. Mogę wydać pieniądze na coś innego. Zajmij wszystkie. 6, 4, 2. 6, 4 i 2. Tak? A ile ja mam? Jedno. Drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. No to 6 jest na złoto i 6 jest na platynę?
Coś tu nie... Zajmij wszystkie. A tak, głupia. Przecież jest jeszcze ten... Mapa do Gastrawinu i Elfestrów. No tak, głupia. Głupota moja to po prostu się. Mamy dwie misje już dostępne, super. Nasz dobrobyt dalej płacze. Płacze i po prostu grzęźnie w mule. No ale ja nic nie poradzę, bo nie dają mi misji na dobrobyt. No nie dają mi misji na dobrobyt, nie dają niestety. Peszek. No. Ale jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Coś chyba to wybuduję, bo jest mi potrzebne do jakiejś tam misji, żeby podbić jakieś nowe krainy tam. Chcą koniecznie grać u mnie w Palant. Zaraz, jak to się nazywa? Królanta, tak? Królanta, ta. No. Więc muszę im to wybudować, bo dopiero wtedy do mnie przyjadą. No, ale jeśli chodzi o ten odcinek, to już by było na tyle. Mam nadzieję, że się nie stęskniliście aż tak bardzo. I aż nie chcecie mnie zlinczować, zresztą nie było mnie przez pół roku. Ponad. To co to są 2 tygodnie? Co to w ogóle jest? To jest nic. To jest jak sekunda. Tak i przeleciało. No. A dzisiaj taki krótszy odcinek, bo niestety taka misja się trafiła. Taka się trafiła misja. Więc jeśli chodzi dzisiaj, to by było już na tyle. Więc cześć i do usłyszenia w kolejnym odcinku.